No będzie to forma bardzo trudna. Myślę, że wiele osób będzie łamało tą zasadę i próbowało się spotykać, bo nie będą w stanie wytrzymać tego napięcia. Tym bardziej, że święta Bożego Narodzenia to święta, w które mamy zakodowane, że są elementem rodzinnym. Ci, co będą trochę zdroworozsądkowo do tego podchodzić, może będą rozmawiać właśnie w święta w taki sposób jak my teraz, czy telefonicznie, czy internetowo. Ale to też wszystko zależy od tego, jak duża liczba tych zachorowań, bo to, że będziemy zamknięci, to jest jedno, a druga rzecz to ile tych zachorowań będzie i jak bardzo to będzie jakby dotkliwe, bo myślę sobie, że inaczej się jest, kiedy ktoś nas zamyka i my nie mamy w ogóle świadomości tego, że ten zachorował czy ten, a inaczej jest, kiedy mamy obok siebie osobę, która gdzieś tam była chora i jak to przeżywa. To jest ten element, który jest dużą różnicą. Jesteśmy bardziej ostrożni w momencie, kiedy widzimy, że nasz kuzyn, nasza mama, nasz brat czy ktokolwiek inny chorował i miał na przykład z tego powodu jakieś powikłanie.